Witajcie kochani, z tej strony Tarocistka Vinaya. Witam wszystkie zodiakalne rybki, rybki, które są wśród zacnego grona moich widzów, subskrybentów, jak również rybki, które pojawiły się tutaj pierwszy raz. Oczywiście wszystkich zachęcam do oglądania, do słuchania, a osoby, które są tutaj pierwszy raz i Wam się tutaj spodoba, będę wręcz zaszczycona, jeśli zostawicie po sobie subskrypcję z dzwoneczkiem. Moje rybki złote, horoskop tygodniowy, taki ekspresowy podgląd tygodniowy. No w tym tygodniu może być jeszcze bardziej ekspresowy ze względu na to, że mamy okres wakacyjny zaczęty, rozpoczęty, a to u mnie wiąże się z obecnością małego dodatkowego osobnika, który no, nie lubi przebywać sam. Dobrze, rybeczki, horoskop tygodniowy na tydzień od dwudziestego szóstego czerwca do drugiego lipca. Zobaczymy, jaki będzie ten pierwszy wakacyjny tydzień, jakie energie idą i na co zwrócić szczególną uwagę. Dobra, rybeczki. Oczywiście pamiętajcie, przekaz ogólny, więc nie wszystko będzie pasować, nie wszystko będzie rezonować. Bierzcie wyłącznie te energie, które się zgadzają, odrzucajcie te, które się nie zgadzają. Dobra, zobaczymy, co tam u Was, rybki. Czekajcie, bo ja tu mam strasznie okablowanie i mi niewygodnie. Dobra. Eee, wyzwanie dla Was na ten tydzień. Energia taka patronująca, praca, finanse, miłość. Okej. I, i, i rada. <clears throat> Dobra, ach, te kabelki mi tutaj wiszą. No nic niestety, ale światło musi się świecić, tak? Ładowarka musi być podłączona, co by nas tutaj nie rozłączyło. Dobra. Taki wiecie, rybki, troszkę wyższy level duchowości w tym tygodniu mi się też pokazuje, nie? Dobra. Wyzwanie dla Was, aura, klimat tego tygodnia, e, energia też patronująca. No, rybeczki, powiem Wam tak. Mm, trochę Wy wchodzicie w tym tygodniu, niektórzy z Was wejdą w taki bardzo, taką duchową przestrzeń. Niektóre z Was, drogie rybki, będziecie poszukiwać być może sensu z życia lub zrozumiecie niektóre sytuacje w Waszym życiu, tak? Gdzieś są jakieś rybki, które planują ślub, planują rozwód też, takie wiecie, bardziej religijne przedsięwzięcia. No jest tutaj, jest taka energia takiego duchowości, przemyśleń, zastanawiania się może nie tyle nad sensem życia, tylko nad wartościami, jakie wyznajemy, tak, rybeczki. Ale tak, bardziej tak ogólnie, jeżeli macie jakiegoś zodiakalnego byczka lub, kochani, mężczyznę, znaczący mężczyzna w waszym życiu, może to być ojciec, może to być jakiś dziadek, osoba, która miała w waszym życiu duży wpływ na wasz światopogląd, na wasze zachowanie, no to w tym tygodniu warto by było odezwać się do tego mężczyzny bądź dogadać się z nim, bo mam wrażenie, że tutaj jest właśnie konieczność dogadania się, ustalenia pewnych mm, spraw, które wymagają ustalenia, tak? Także jeśli macie takiego mężczyznę, to na tym warto się, rybeczki, skupić. Ale rybki, kochani, w tym tygodniu przede wszystkim trzymajcie się swoich zasad. To jest taka złota rada od y, kart na ten tydzień, tak? Swoich takich przekonań, tego, w co wierzycie, y, i przede wszystkim trzymajcie się tego, w co jesteście pewni, że Wam się w życiu po prostu sprawdza, tak? Trzymajcie się e, takiej wewnętrznej harmonii, zachować spokój i być takim niezawodnym samemu dla siebie, tak? Ehm, taką samodzielną, odrębnie myślącą jednostką, która wie, w co wierzy i nikt nie powinien tutaj naruszać właśnie tych zasad, które rybka ma w swoim życiu ustalone. Także takie, takie wyzwanie dla Was, rybeczki. Przechodzimy do pracy. Rybeczki, rybeczki. <clears throat> Gdzieś u niektórych z Was w miejscu pracy, w zakładzie pracy, ja tutaj wyczuwam jakieś konflikty między pracownikami, tak? I te konflikty są takie jakieś jakby się niekończące, jakby nie mogły się ciągle zakończyć, albo macie jakiegoś tutaj osobnika, może jakiś skorpionek, może baran, może lew, może strzelec, ale oczywiście nie muszą to być te znaki, jakiegoś osobnika, który rozpoczął jakiś konflikt, dość taką napiętą sytuację, żrącą wręcz w miejscu pracy i ta osoba nie potrafi ciągle odpuścić i końca po prostu nie widać. No i taka nerwówka delikatna, tak? Tutaj się pojawia. Gdzieś jest jakiś, yy, jakieś, tak, yy, jakieś rybki, które walczą o to, żeby nie stracić na przykład pracy. Gdzieś jest jakaś walka z konkurencją, prawda? Gdzieś jakaś walka mm, o firmę, która troszkę podupada, tak? Jeśli, kochani, walczycie o to, żeby nie stracić pracy, tak? Że coś tutaj macie takie uczucie, że chyba na jakimś wylocie gdzieś jakieś rybeczki są, no to tutaj, kochani, um, um, nie odpuszczać walki. Przede wszystkim nie odpuszczać walki, tak? Tak zawzięcie, zawziąć się w sobie i udowodnić, że właśnie wy, rybki, się nadajecie, tak? Żeby zostać na tym stanowisku, że to właśnie wy, rybki, nadajecie na to, żeby tą pracę zdobyć, tak? To jest taka walka, taka naprawdę usilna walka, z silnej pozycji od razu mówię, i ma szansę właśnie mm, ta walka się zakończyć, ale w, w pozytywnym skutkiem dla Was. Wy zostajecie w tej firmie, wy zdobywacie tą pracę, pokonujecie tą konkurencję, ale tutaj trzeba naprawdę się dobrze, dobrze przyłożyć, tak energetycznie, przede wszystkim psychicznie również, tak? I gdzieś jeszcze je, są jakieś rybki, czuję tutaj, które chciałyby zakończyć jakiś etap zawodowy w swoim życiu, ale dosłownie jedna strona krzyczy tak, zakończ to, rób coś nowego, druga strona krzyczy nie, bo jeszcze się boję, nie wiem, czy sobie później poradzę, tak? I rybeczki, jeżeli mam Wam podpowiedzieć, a właściwie to, co karty tutaj podpowiadają, to podpowiadają, że ten tydzień nie jest jeszcze odpowiednim czasem na podjęcie właśnie decyzji, zmiany jakiejś pracy, czy zakończenia jakiegoś etapu zawodowego. Także jeszcze ten tydzień zostawcie sobie na takie konkretne przemyślenia właśnie tutaj z tym kapłanem, zobaczyć, czy Wam jest to rzeczywiście tak bardzo potrzebne, tak? I, i, i czy sobie dacie z tym radę. Także tutaj taka Taka, taka sytuacja. <laughs> Dobra, przechodzimy do miłości. Powiem Wam, że tutaj z miłością to bardzo fajna energia są. Bardzo fajne konkrety. Mm, konkrety i jeszcze raz konkrety. Mm, rybeczki, szansa przede wszystkim w tym tygodniu się pojawia na to, żeby poznać kogoś nowego, jeżeli jesteście oczywiście singlami. E, gdzieś tam dostaniecie jakieś zaproszenie, być może na jakąś kawę, na jakieś spotkanie i powiem Wam, rybeczki, mm, że ta osoba, która Was tutaj zaprasza, ta osoba, którą poznajecie, może to być w świecie jakiś panienka, jakiś byczek, jakiś koziorożec, ktoś z trygonu ziemi i wiecie, taka bardzo konkretna, poważna osoba. Początkowo ona się może wydawać taka, wiecie, może troszkę nudna, taka niczym się nie wyróżniająca, ale ta osoba ma wobec Was naprawdę szczere takie zamiary i warto dać tej osobie po prostu szansę, nie? Tu jest brak, absolut, absolutny brak pułapek, jeśli chodzi o tą nową znajomość, która się tutaj e, pojawia. Także, <clears throat> także, także warto dać się zaprosić. Gdzieś padają w tym tygodniu, no tutaj z tym kapłanem deklaracje na przykład wspólnego zamieszkania, gdzieś może deklaracje zaręczyn, prawda? Może nawet i jakieś śluby tu już zaczynacie planować. Taka, wiecie, no długa prosta przed Wami, długa prosta przed Wami, więc fajnie, fajnie, konkretnie się tutaj dzieje. No i związki, no i także tutaj także przed Wami fajnie, spokojnie, tak bardzo statystycznie, wiecie? Ja lubię takie, lubię to określenie, że statystyczny, spokojny związek, bez odchyleń oczywiście w tym tygodniu od jakiejkolwiek normy, no i taki, taka troska o siebie, nie? Taka wspólna inwestycja i przede wszystkim dbałość o to, żeby nic nadzwyczajnego się w tych związkach nie działo, tylko żeby było spokojnie, stabilnie i bezpiecznie. Może troszkę zawiać rutyną, troszkę taką lekką nudą, wiecie, taką, no, no, tak, tak, no właśnie, tak statystycznie, bez żadnych tutaj odchyleń, ale czasami właśnie lepsze takie poczucie bezpieczeństwa w takich związkach, kiedy po prostu wiemy, jesteśmy pewni, jesteśmy bezpieczni, a nie tam dzieją się jakieś dziwne, poboczne sprawy. Także w ten sposób. Super! <laughs> No i dobre rybeczki i, i, i rada dla Was. No i właśnie umiar, tak? Umiar przede wszystkim, um, umiar taki w myśleniu, umiar w reagowaniu, e, spokój, opanowanie. Warto panować nad sytuacjami, warto panować nad sobą przede wszystkim, ale właśnie tutaj z tym kapłanem, tutaj karty radzą, żebyście rybeczki w tym tygodniu po prostu byli przekonani, tak, ale oczywiście w granicach rozsądku o waszych takich zasadach, jakie macie, nie? Pamiętajcie, te zasady niech będą takie, które no, są takie może nie tyle społecznie przyjmowalne, tylko takie zasady, które nikomu nie robią krzywdy, żeby to troszeczkę pod tyranię nie podchodziło, że ma być tak, jak rybki powiedziały, nie? Tylko chodzi, żeby zachować właśnie taki umiar w tym, że w to, co wierzycie, jakie macie zasady, jakie macie reguły, jakie macie tam te swoje, prawda, przekonania, żeby one się sprawdzały, a nie krzywdziły inne osoby. Także w ten sposób, drogie rybeczki, troszkę taką taką duchową drogę wchodzicie w tym tygodniu.
<coughs> Przepraszam najmocniej, co mnie oczywiście nie dziwi, rybki, bo wy, rybki, jesteście takim znakiem, no wiecie, o głębokiej intu-, intuicji i o takim znakiem, który no potrzebuje, potrzebuje tych takich naprawdę mm, wielowymiarowych, wieloduchowych, takich przemyśleń raz na jakiś czas, bo to tak jakby ładowało wasze, e, wasze, wasze złote bateryjki. Dobrze, zobaczmy jeszcze aniołka. Cóż tu aniołek radzi? Korzystaj ze, no tak, korzystaj ze swojej wewnętrznej mądrości. To, co właśnie przed chwilą powiedziałam, moi drodzy, że wy jesteście takim znakiem, który wiecie, wiecie, co jest w waszym życiu dobre. Macie to takie, takie swoje własne mądrości, które naprawdę w przełożeniu na e, życie takie nasze ludzkie naprawdę fajnie się sprawdzają i właśnie korzystajcie w tym tygodniu, ale pamiętajcie, żeby tutaj i, i panować, tak? Panować nad niektórymi emocjami, nie wybuchać, tylko tak, tak żyć, tak po prostu żyć po swojemu. <laughs> I oczywiście tego Wam, rybeczki, żu-, życzę. No taki dosyć fajny, e, spokojny przekaz dla Was. Życzę Wam pięknego, wspaniałego tygodnia, mnóstwo pozytywnej energii na cały tydzień. No i co? Widzimy się, słyszymy niebawem, a ja żegnam się grzecznie. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa!